Kochane dzieci, nie ma zwycięstwa bez krzyża. Ludzkość zdąża ku wielkiej przepaści. Zawróćcie szybko. Bóg was woła. Nie żyjcie w oderwaniu od Jego łaski. Ludzie rzucili wezwanie Stwórcy i chodzą jak ślepcy prowadzący innych ślepców. Otwórzcie serca na światłość Pana. Powróćcie na Jego drogę, abyście byli zbawieni. Proszę was, żebyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy, gdyż jedynie tak możecie pojąć moje wezwania. Wy macie wolność, lecz najlepiej jest czynić wolę Pana. Przyjdzie dzień, w którym wielu będzie żałować za życie przeżyte bez łaski Bożej. Ale będzie za późno. Żałujcie za grzechy. Oto czas sposobny dla waszego powrotu. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazałam. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.